Witam bardzo serdecznie na pomeczowej konferencji prasowej po spotkaniu Zagłębia Sosnowiec z Miedzią Legnica. Jest z nami trener Miedzianki, pan Dominik Nowak. Trenerze, pański komentarz do wydarzeń boiskowych.
W samo spotkanie bardzo uważam dobrze weszliśmy jako zespół. Staraliśmy się od razu narzucić swój styl i na pewno tam były dwie, trzy zalążki, gdzie mogliśmy jeszcze lepiej, bardziej dynamicznie zakończyć te akcje ofensywne. Natomiast no już pierwsza akcja Zagłębia to już był taki dla nas sygnał ostrzegawczy, że musimy być bliżej. Zresztą no, to jest jakby najważniejsze w piłce, żeby w polu karnym, przed polem karnym nie dawać tyle swobody piłkarzom Zagłębia, stąd też strata już drugiej bramki, już drugi raz nie mieliśmy tyle szczęścia, straciliśmy bramkę. Uważam, że to nie było dobre spotkanie w naszym wykonaniu. Mamy tutaj wiele zastrzeżeń, natomiast no, jest taka porcja takiej chłodnej analizy, w której trzeba się skupić, co nie zadziałało przez ten tydzień, bo na pewno tym chrobrym meczem pokazaliśmy, że możemy grać szybciej, ciekawiej. Z drugiej strony też musimy być bardziej skuteczniejsi w polu karnym, bardziej pazerni, jeżeli chodzi o wykończenie, bo tego dzisiaj też momentami przy tych piłkach stykowych tej takiej determinacji, tej takiej chłodnej głowy na pewno nam zabrakło. I to, co jest istotne, to teraz już szybka regeneracja i następny mecz w Chojnicach. Dziękuję bardzo.
Ja też dziękuję trenerowi Nowakowi. Jeśli Państwo mają pytania, bardzo proszę. Mamy tutaj mikrofon, proszę podnieść rękę, przedstawić się. Jeśli nie ma pytań, bardzo trenerowi dziękuję.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Powodzenia w kolejnych meczach Miedzi.
Również dziękuję, również dziękuję. Do widzenia.
Witam na drugiej części konferencji. Mam nadzieję, że przebiegnie ona bez zakłóceń. Jest z nami trener Radosław Mroczkowski. Gratulacje trenerze, 1-0, pierwsze zwycięstwo w nowym sezonie Fortuna pierwszej ligi. Bardzo proszę o ocenę wydarzeń boiskowych.
Witam Państwa. No, cieszymy się z punktów, bo widzieliśmy wszyscy, jaki był mecz i jak można było, jak to piłka. No, strzeliliśmy bramkę w pierwszej połowie meczu. Powinniśmy mieć to prowadzenie wyższe i tego to miałem pretensje trochę do zespołu, bo można było wtedy spokojniej grać i lepiej kontrolować mecz. Na pewno zespół bardzo chciał. Widzieliśmy, ile dzisiaj było zmian personalnych, ile prób innego ustawienia. No to jest to, co cały czas od początku nas jak gdyby spotyka, bo potrzebujemy czasu, żebyśmy tutaj sobie tą kadrę ustabilizowali. Potrzebujemy też sprawdzić tych zawodników właśnie w boju, bo wiemy, jak sparingów było mało. Dzisiaj mieliśmy debiutanta na lewej stronie i tak naprawdę dzisiaj bardzo czekałem na ten mecz, żeby go ocenić w meczu o stawkę, bo taki mecz daje obraz zawodnika i sprawdza ten potencjał, więc możemy gdzieś ten mały plusik temu chłopakowi postawić, bo zagrał poprawnie jak na debiut <clears throat> w tej trudnej lidze. I też no, ci zawodnicy, którzy byli, starali się, tak? Wiemy dobrze, że zawsze jest trudno grać i prowadzić grę i żeby te akcje były płynne, jeżeli się robi też tyle zmian, ale na pewno była duża determinacja przeplatana takimi bardzo niedokładnymi zagraniami, podaniami. No jakby ktoś tak naprawdę ocenił, no to mecz był jaki był, tak? Natomiast my patrzyliśmy na to, żeby dzisiaj dać temu zespołowi trochę, walczyliśmy o taki, żeby trochę tej pewności zbudować, żeby wygrać to spotkanie. Nie szukaliśmy tutaj fajerwerków absolutnie żadnych, ale widzieliśmy, że ta pierwsza bramka była ładnie skonstruowana. Za chwilę można by było powiedzieć, przed tą bramką mieliśmy przedsmak takiej sytuacji, która może gdyby przy technologii goal line był, można było się pokusić, że też to była bramka. Ale bałem się sytuacji, że w momencie, kiedy nie trafiasz raz z kontry, dwa i te sytuacje gdzieś się otwierają, one były za łatwe, żeby tego nie skończyć, ale skończyło się szczęśliwie dla nas, nie straciliśmy tego prowadzenia do końca i to trzeba docenić. Także doceniam te punkty bardzo i pracy chłopaków, choć wiemy, że na bazie tego meczu, że ile pracy jest przed nami, żeby to wszystko ładnie, żeby to była też tej harmonii trochę w tej grze i więcej zrozumienia.
Trenerze, bardzo dziękuję. Proszę o pytania. Mikrofon, służymy mikrofonem. Proszę się przedstawić.
Wojtek Todor, Gazeta Wyborcza. Mam pytanie o zestawienie ataku, bo to był problem. Pod nieobecność Kosowskiego zagrał Góral, strzelił bramkę, ale za chwilę zszedł z boiska. Jakby pan mógł powiedzieć, co takiego mu się przytrafiło?
No tak, to w zasadzie też takie było zagadkowy upadek, bo widziałem przy pierwszym kontakcie, fajnie zawodnik się zachował, strzelił bramkę. Chcieliśmy dzisiaj też, on był zmiennikiem do tej pory i praktycznie od początku to spotkanie to było takie dla niego też ważny mecz, ale brawa za bramkę. Nie, myślę, że nie będzie jakichś większych tutaj problemów z tym kolanem. Zobaczymy za chwilę po ocenie pana doktora. Oby tak było, bo to by był już w ogóle kolejny zawodnik, który nam gdzieś, którego tracimy.
I ta sytuacja no, się komplikuje. Nie mógł zagrać Fabian, ale wiemy, że będzie gotowy na następne spotkanie i tą kadrę uzupełni. Liczę też na tych zawodników, którzy wracają po kontuzji, bo jest taka szansa, że też już te następne mecze będą nas tutaj wzmacniać i też będą brani pod uwagę, jeżeli chodzi o osiemnastkę czy dwudziestkę meczową. Także na to bardzo liczymy.
Czekamy na kolejne pytania. Jeśli nie ma, trenerze, bardzo dziękuję jeszcze raz, gratulacje i powodzenia w kolejnym meczu w Niepołomicach.
Dziękuję.